To już piąta okazja, kiedy dajemy mieszkańcom możliwość wypowiedzenia się, co powinno w mieście być zrobione.
Gminy. Wiemy, wiemy już o, o podmiotach, które należą do gminy, samorządu, do państwa, które, które takie, takie, takie utrudnienia posiadają, żebyśmy wspólnie wyedytowali.
Pilanie z każdym rokiem coraz chętniej korzystają z tego narzędzia, więc czekamy na kolejne propozycje.
W tym roku dojdzie do pewnych zmian. Do rozdania nadal pozostaną trzy miliony złotych do trzystu tysięcy złotych na zadania duże oraz do trzydziestu tysięcy na zadania małe. Powraca za to zasada, aby na każdym osiedlu została zrealizowana co najmniej jedna duża inwestycja. Ze względu na dysproporcje w liczbie mieszkańców poszczególnych osiedli Motylewo i Gładyszewo będzie brane pod uwagę jako jedno osiedle. Propozycje zadań może zgłaszać każdy, tyle że i tu kolejna zmiana musi uzyskać pod swoim pomysłem poparcie co najmniej dwudziestu osób. Później powstanie komisja, która oceni pomysły i wskaże, które poddać głosowaniu mieszkańców. Dotychczas podczas wszystkich edycji zrealizowano pięćdziesiąt cztery zadania, a dwadzieścia cztery zeszłoroczne wciąż czekają na realizację. Na budżet obywatelski mieszkańcy mogli wydać w sumie czternaście milionów złotych.